Tylko dlaczego u ciebie?
A tu już taki, powiem ci...
Jeszcze żeby to do swojego brania wracać, to ja rozumiem. <laughs>
Madziu, nie teraz, <laughs> kurwa.
Nie zamknąłem go.
<laughs> Ja
Tylko widziałem, jak mi wyskoczył ten dumbbell z koło ucha. A miało być tak pięknie.
Miało być tak, mało, ale było.
Było, no było pięknie. Gdzieś są to ja teraz. I co, ja mam teraz się pójść wykąpać? Ja mam się pójść wykąpać teraz? I on se tak wyholuje se tak se następną rybę?
Adam, widzę też jakieś poruszenie, już nie idzie się kąpać, już widzę, coś tam robi w tle. <laughs> Bo jakby ta ryba została wyholowana, to zrobiłoby się 4-3. <laughs> Także czułby się już, ale jest 4-2,5.
Ale się nie zrobiło, ale się nie zrobiło. Nie, zemści się, że teraz znowu zaczynamy od początku, bo ty miałeś dobre końce, to był twój właśnie koniec. <laughs> Dobra.
<laughs> Czyli jednak coś w tym jest, że taki zestaw i na Salasko i tutaj znowu zadziałał, nie? Robię następną wędkę. Bo ryba w łowisku, panie. <laughs> Jeden przypadkowy karp przypłynął i ryba w łowisku. Mówiła mama wczoraj, zrób se przypony, jak jest czas, to nie. <laughs> Trzeba było na szybko wiązać.
Mama ostrzegała.
Ja gut, gut, zwei Zylinder.
Wędki 3 przerzuciłem. Mam nadzieję, że nie będzie brania.
Jak nie będzie dwóch brań do jutra do 11 w południe, to pakujemy się. Teraz jak już wiemy, to byśmy gdzie indziej usiedli w grudniu.
No raczej tak, no raczej tak. I się tak cieszył, że będzie 4-3, 4-3, a tu dalej kurwa 4-2. Ujujuj, tak mi go szkoda. Ujujuj. <laughs> Książki to moja żona dużo książek czyta i ona jest w naszym małżeństwie tą osobą tą mądrzejszą. <laughs>
Zrobiłem już tam saunę solution w środku. <laughs> Przygotowałem, tak, piecyk chodzi.
Piecy chodzi. A ja zaraz pyknę jeszcze grzane wino.
Jest. Tak. A poczęstujesz mnie?
No oczywiście. Jaka z nas amatorka. Totalna amatorka taka, że masakra. Termometru nie zabraliśmy, żeby zmierzyć temperaturę wody. Lornetki nie wzięliśmy, żeby obserwować, gdzie dokładne są spławy.
U mnie!
Ale jaja. To tego ananasa z batirigiem.
No widzisz.
Ty, ale ty tyle żeś co odszedł, nie?
Ale to sobie poradzisz, to ja sobie idę.
Ty, a wstałem, wyszedłem i stałem tu na trawniku, wiesz? I patrzyłem, jak odchodzisz i zaczął jechać. I pobiegłem po kamerę.
Tylko dlaczego u ciebie?
<laughs> A tu już taki, powiem ci, nie wiem, czy nie większy.
No lucky loser. Szczęściarz, kurde, człowiek tutaj się chce wykąpać. Pójść wykąpać, a tu... Jeszcze żeby to do swojego brania wracać, to ja rozumiem. <laughs>
Adam szedł się wykąpać.
Znaczy jeszcze nie wiadomo, czy tam można się wykąpać.
No, poszedł obczajkę zrobić, był już 50 metrów stąd, <laughs> a tu branie. A całą noc cisza była. Ale w dzień.
No to tobie tylko w dzień biorą.
Nie, drugi w dzień. Całą noc była cisza.
Przeszedł pod wędką tobie.
No. Pod albo na nie wiem. Ale zobaczymy.
Tryk, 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 tryk. No nic nie poradzisz na to. Teraz. Okej, ja tą odstawiam kamerę tutaj gdzieś. Może będzie nas widać. Przygotuję się już do podbierania.
Wędkę mi pozamiatał, kurde.
No nic na to nie poradzisz. Ale tak nie kopię w ogóle to już.
Madziu, nie teraz, <laughs> kurwa. Rybę holuje. Nara. O, to holuj, holuj. <laughs>
No, już czołówkę widzę. Jest koń. Co? No? Taki cień rzucił mi, jakby to była... Nie, myślałem, że większa ryba. Nie zamknąłem go.
<laughs> Ja pierdolę.
Nie zamknąłem go, a tyle brakło.
Widziałem. Widziałem. <laughs>
<laughs> Tylko widziałem, jak mi wyskoczył ten dumbbell z koło ucha. Ale przynajmniej nie możesz być zły z tego tytułu, że nie była to jakaś...
Ale fajnie próbowałeś, on tak pomału odpływał, a ty jeszcze...
Pomału jeszcze, a ja jeszcze go, kurde, wiesz.
<laughs>
Przecież jakbym inaczej złapał, no...
Kurde, patrz, przy samym tym.
Przyroda. <laughs>
Odwrócił się, odwinął i...
Kurde, no.
<laughs> No trudno, co?
A mały haczyczek tam założyłeś.
No czy od czwórka?
A, czwórkę się.
No to zawsze praktycznie, prawie zawsze.
No cholera jasna, no.
<laughs> A miało być tak, mało, ale było.
A miało być tak pięknie. Było, no było pięknie.
<laughs> Dobrze, że ją widzieliśmy, nie?
Rybę widziałeś. Ryba w przedziale właśnie takim jak do tej pory, między 9 do 12 kg, taki przedział wagowy.
Około 10 kilo.
Także... Sorry Wojtek, starałem się jak mogłem.
No ale ja... Ty, no przecież to nie twoja wina, no.
<laughs>
<laughs> Do roboty.
Znaczy się... Gdzieś są, to ja teraz... I co, ja mam teraz się pójść wykąpać? Ja mam się pójść wykąpać teraz? I on se tak wyholuje se tak se następną rybę? To teraz trzeba się zastanowić, czy się chce kąpać. <laughs> Nie, idę, idę, bo już sam siebie czuję, to już jest niedobrze.
Robimy na nowo szybko zestaw. Może coś dzisiaj w dzień się znowu zadzieje. Dobrze się dzień zaczął. No rybka niestety no, spięła się przy samym podbieraku. Dosłownie zabrakło <laughs> 10 cm, żeby Adam ją podebrał. Ryba zwinęła mi jedną wędkę podczas holu, także miałem ją w zaczepie, zerwałem. Także tą wędkę muszę szybko przerzucić. Rzucam tak samo, ile fabryka dała. Na dumbbellsa ananasowego dopalonego w baterigu. Dobrze, że wczoraj sobie już spryskałem te dumbbellsiki, to już są odpowiednio przygotowane.
Drugą wędkę zrobię tak samo, tylko że na dumbbellsa, ale Donaldowego. A może na ananasowego, jeszcze nie wiem, jeszcze zobaczę. Ale tak czy siak dwie wędki zarzucę, ile fabryka dała tam daleko, bez nęcenia. Skoro przyniosło mi to rybkę. A my mamy tu w sumie 6 wędek. I na taki scenariusz ryba wzięła. To nie zaszkodzi dać tam dwie wędki. Że biorę się do roboty i rzucam. Adam, widzę też jakieś poruszenie, już nie idzie się kąpać, już widzę, coś tam robi w tle. <laughs> Bo jakby ta ryba została wyholowana, to zrobiłoby się 4-3. <laughs> Także czułby się już, <laughs> ale jest 4-2,5.
Ale się nie zrobiło, ale się nie zrobiło. Ja powiem ci, <laughs> powiem ci tak.
<laughs>
W piłce nożnej najczęściej mówią tak, niewykorzystane sytuacje się mszczą, nie? Czyli tutaj ja liczę na to, że teraz ta niewykorzystana sytuacja u ciebie się zemści po prostu i...
Tak mi życzysz?
Nie, zemści się, że teraz znowu zaczynamy od początku, bo ty miałeś dobre końce, to był twój właśnie koniec. <laughs>
Mhm.
I teraz znowu jest początek, a ja znowu mam dobre początki i liczę na to, że teraz gdzieś wiesz. <laughs>
Kurwa. Dobra, jeszcze raz ją dopalimy troszkę.
Ma człowiek zryty beret, nie? Jak po tylu 2 dni na przykład ryba nie bierze, nie żeruje, albo bardzo chimerycznie żeruje, to człowiek zaczyna różnego rodzaju kombinacje.
Mama, ma.
Ach.
Poczułeś to? <laughs>
Baterik to baterik. Dobra.
Czyli jednak coś w tym jest, że taki zestaw i na Salasko i tutaj znowu zadziałał, nie? Wtedy w marcu na Salasko, że gdzieś to rybki lubią takiego dumbbellsika w takim zapachu pobierać, nie?
Mi się wydaje, że to jest w ogóle... Znaczy to jest nie tylko... Właśnie dlatego widzisz, kurwa. Może nie jest to wszystko można kurwa.
No to zobacz, tam jest piana, tam jest piana, w trzech miejscach jest piana. Tam, tam i tam. A ja na ten trzeci słup miałem wędkę rzuconą.
No ja tam, gdzie ta piana jest na te drzewa, co są te właśnie, bo ty masz trzeciego, pierwszy, drugi, trzeci słup.
No ten kip na trzeci słup, nie?
No to te drzewa, co między trzecim a czwartym słupem, to jest piana, co nie?
No.
No to ja tam parę spombów tam spadło, co nie?
No, tylko nie tam.
Co?
<laughs> Nie w tej odległości. Ja tam zestawem nie dorzucę do tej piany, patrz, kurwa. Pierwszy słup, drugi, trzeci.
No jakbyś jeszcze hamulec przykręcił.
No. Panie. Jeszcze 20 metrów.
A tu jest muł na przykład, to co teraz tutaj mamy.
Czyli padło na lewo od słupa. Nie pamiętam.
Czemu zapomniałem hamulca dokręcić?
A czemu nie powtórzysz rzutu?
Czemu? No jeszcze drugą robię. Druga jeszcze tam pójdzie tam.
No ja bym powtórzył rzut.
Nie no, poleciało daleko.
Daleko?
No.
Daleko nie poleciało.
Powtórzę sobie za 2 godziny. Będę sobie dzisiaj przerzucał. Robię następną wędkę. Bo ryba w łowisku, panie. <laughs> Jeden przypadkowy karp przypłynął i ryba w łowisku. O, za płasko.
One more time. No ale powiem ci, daleko od tej piany nie było.
No, z 20 metrów na pewno, nie?
No ale nie było tak, powiem ci, jakoś mega... Przypuszczam, że jeszcze przy lepszym rzucie ty to byś bez problemu tam dorzucił do tej piany.
Zaraz będę próbował.
No dobra, dalej raczej ja nie rzucę. No na słup jestem czwarty.
Może wiesz, może być, Adam, taki moment, że na przykład ryba zacznie lepiej żerować troszeczkę i takie dumbbellsiki leżące gdzieś tam się okażą, wiesz, szybko zbierane. Znaczy takie, tak się tylko łudzę, nie? To mi tu dzwoni. Jadę z kolejną wędką. Już szybki montaż nastąpił tej zerwanej wędki, co została w zaczepie. Mówiła mama wczoraj, zrób sobie przypony, jak jest czas, to nie. <laughs> Trzeba było na szybko wiązać.
Mama, mama, mama ostrzegała.
Weź ten portfel stąd, bo poleci <laughs> z moim zestawem. W złym miejscu leży tutaj. O ja. Ja, gut, gut, zwei Zylinder.
<laughs> Natürlich, jawohl. Ich liebe absolument.
O, swoje możliwości to myślę, że całkiem dobrze. <laughs> No już niektórzy by sobie to nie połowili tak z rzutu. <laughs> Nie?
Dużo osób w Polsce jest takich, którzy nie rzucają. Do niedawna ja też byłem taką osobą, która w ogóle nie rzucała, nie łowiła z rzutu.
Nie. Moim zdaniem każdy karpiarz powinien, może nie tak mega nie wiadomo jak, ale umieć łowić z rzutu. Co to za karpiarz, jak tylko z wywózki łowi? Znaczy takie jest moje zdanie, nie? Każdy może mieć inne.
Całe szczęście.
Musi jechać.
Fajcy inne.
Chwila przerwy na jakieś śniadanko.
Ja w końcu może pójdę się umyć.
No, widzę wszystkie trzy.
A jak? Jak jechać, to jechać, a nie z gościem. Idę teraz się wykąpać. Może ogolić. Wędki 3 przerzuciłem. Mam nadzieję, że nie będzie brania. Ale jak będzie branie, to jeszcze z Wojtkiem tego nie ustalałem. Zaraz mu tylko go powiadomię o tym, ale żebyście wiedzieli, że mimo to, że on wyholuje, to będzie moja ryba, co nie? <laughs>
No raczej.
Always think of you when spring comes. Like it's something in the air at that time. Don't know why. Always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back to the time. Met you on a Friday, halfway out of the door of the club, playing soul on the weekends. Stayed in bed till Wednesday, fell in love with you right there and then. I was young, couldn't see that. Couldn't see that. Leather jacket though it's too cold, too cold. Saw your face in the crowd and I think without eyes.
Tak wygląda może nasz ostatni wieczór tutaj, nad tym zbiornikiem.
Jak nie będzie dwóch brań do jutra do 11 w południe, to pakujemy się.
Dwóch brań bądź jedna i konkretnej.
Bądź jednej konkretnej, tak.
Ja już okrzyk zrobiłem. Tutaj, sławetny.
A powtórzysz widzom?
Nie. To jest, niech zostanie dla mnie. Ci, co mnie znają, to wiedzą, jaki to jest okrzyk. Ci, co mnie nie znają, może kiedyś poznają. Nie, nie dziś.
Powiem wam, że odbiło się tam od góry, <laughs> jak krzyknął. <laughs> Poszło echo.
I
A co powiesz na temat tej pierwszej zasiadki nad tym pięknym zbiornikiem? Poza zakończeniem, które pewnie powiemy jutro.
nie mogę opowiadać, bo się zaraz rozgadam. Nie, nie, nie.
A w jednym zdaniu, jakbym miał to powiedzieć?
Może na razie zapłaciliśmy frycowe. Zbiornik bardzo fajny.
Myślisz? Ja nie. Ja myślę, że frycowe nie.
Ja myślę, że tak, że trochę tak. No Wojtek, no trochę zapłaciliśmy frycowe z tego względu, że zobacz, widzimy teraz na przykład po tych dwóch dniach, na przykład w dzień, no właśnie, gdzie ta ryba się w ogóle spławia, tak?
A już się rozgadujesz.
Więc no to jest jakieś frycowe, no, że siedliśmy tutaj, a nie gdzie indziej, obstawiając, no.
A usiedlibyśmy gdzie indziej, jakbyśmy tu przyjechali, nie?
Co?
Teraz jak już wiemy, to byśmy gdzie indziej usiedli w grudniu.
No raczej tak, no raczej tak. Na 99% bym usiadł zupełnie w innym miejscu niż tutaj, co jestem z założenia, że przy mnichu najgłębiej i tak bym pewnie tak w 90% tak usiadłem, nie mając żadnego pojęcia o tej wodzie, a z tą wiedzą i z obserwacją wody, co już jest z tego, to na pewno bym tutaj nie usiadł w grudniu przynajmniej, co nie? No.
Dobra, no to tyle kątem wstępu, przed zakończeniem. <laughs> Tak to nazwę. To był wstęp zakończenia. Oby rybki zaczęły... Miałem piękny odjazd, widzieliście dzisiaj, co ryba się spięła rano przy podbieraku. Liczyłem, że jeszcze jedna dzisiaj w dzień weźmie, no ale niestety cisza.
I się tak cieszył, że będzie 4-3, 4-3, a tu dalej kurwa 4-2. Ujujuj, tak mi go szkoda. Ujujuj. <laughs>
Ale powiem wam, widoki i sceneria nad tym jeziorem jest po prostu miażdży.
Miażdży umysłu, no. To w ogóle jak chmury na przykład przez te góry się przewalają. No wszystko, każdego jednego, nawet roślinność, czy tam ptactwo, no roślinności teraz nie mamy tam dużo do oglądania, bo jest zima, ale ptactwo różnego rodzaju. Jest co oglądać, jest się nad czym się zachwycać, jest co na przykład takie sytuacje, że dziwi nas na przykład, że te chmury na przykład wiszą nad tym pasmem gór, ale pewnie właśnie ten wiatr, który tam górą gdzieś z morza wali, nie pozwala temu się przedostać i dzisiaj tutaj ekipa, która robiła kamery, mówili, że jechali z Zagrzebia i po drodze tutaj za tymi górami, zaraz za tymi górami dalej ponad pół metra śniegu na przykład jest, tak? Także ten wiatr, jak tylko tutaj poczujemy, że wiatr zawiewa, to on jest tak zimny, tak przeszywający, że masakra, nie? Także no to też jest taki, no ma to swój klimacik, ma to swoją taką nutkę Atrakcji, o tak bym powiedział. Brak słów.
No właśnie już chciałem powiedzieć, już ci słowa zabrakło.
No zabrakło.
A ze mnie się śmiał, że jak? To mówiłeś?
No ale ja jestem hydraulikiem z wykształcenia, w ogóle jestem informatykiem, <laughs> więc to informatycy nie mają w ogóle jakiegokolwiek słownictwa, tak?
Wczoraj?
Nie ubliżając nikomu, broń Boże, nie? <laughs> Ale z reguły to nie my jesteśmy humanistami. Ja jestem techniczny, także wiesz, na komputerze poklepać sobie troszeczkę, ewentualnie rurki jakieś skręcić, a nie tam literaturę piękną czytać. Nie, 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 nie. Książki to moja żona dużo książek czyta i ona jest w naszym małżeństwie tą osobą tą mądrzejszą. <laughs> Ja jestem od zarabiania pieniędzy. <laughs>
Dobra, kończę to, bo już się ciemno robi. Już ziarno widać na ekranie. I co? Idziemy, wbijamy do namiotu. Tutaj mamy namiocik. Jeszcze raz wam pokażemy. Zrobiłem już tam saunę solution w środku. <laughs> Przygotowałem, tak, piecyk chodzi.
Piecy chodzi. A ja zaraz pyknę jeszcze grzane wino.
Jest. Tak. A poczęstujesz mnie?
No oczywiście.
No, i także wbijamy nagrzane winko do namiotu. Odpalam laptopa i zaczynam montować kolejnego vloga, żebyście mieli co oglądać. I co?
I z czego się śmiać?
No i może też. No. Tak to wygląda u nas i czekamy na sporadyczny, przypadkowy pewnie strzał. Co, wyleciało ci tam ten? No, te przyprawka z winka w gardełko?
Nie, tylko tak próbuję sobie wyobrazić to, że jak spontaniczny ten wyjazd był i jest, można powiedzieć, to też świadczy o tym, że tak o, no siedzieliśmy dzisiaj na krzesłach i sami do siebie mówiliśmy, kurwa, jaka z nas amatorka, totalna amatorka taka, że masakra. Termometru nie zabraliśmy, żeby zmierzyć temperaturę wody. Lornetki nie wzięliśmy, żeby obserwować, gdzie dokładne są spławy. To tyle rzeczy, co nie zabieraliśmy ze sobą na ten wyjazd, to po prostu opiewa o pomstę do nieba dosłownie, naprawdę. To jest po prostu, przyjechaliśmy tutaj chyba tylko po to, żeby wiesz, o, będziemy tydzień na rybach, fajnie, o, na ten zbiornik, który mieliśmy rok, na przyszłym roku, to sobie szybciej przyjedziemy, co nie? O i tak to chyba wyglądało, bo no nie żałuję, no ja nie żałuję, jak mam żałować, jak 4 ryby złowiłem w grudniu, no to jak mam żałować tego, no to takich rzeczy się nie żałuje, tylko chodzi o to, że jeszcze więcej człowiek by z tego wyjazdu wyniósł i jeszcze więcej mógłby z tego wyjazdu wyciągnąć, tak?
No ale co, żałujesz? Bo ja w ogóle, no. No. Elegancko.
Czyli każdy wyjazd czegoś uczy, a tutaj no nie potrafię przeanalizować temperaturę wody, nie potrafię dokładnie przeanalizować głębokości pewnej rzeczy, też szczególnie już tak jak na przykład spławów ryby, czy gdzieś bąbluje, czy nie. No szlag mnie trafia, że nie jesteśmy do tego przygotowani, ale no Wojtka też, tutaj w tej dziedzinie przypuszczam, że też mniej, ciebie mniej, no a mnie szlag trafia, że nie potrafię przeanalizować sobie pewnych sytuacji i już mi nóżka tam o, tyk, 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 tyk.
Znaczy mniej ten szlag trafia. No ja tu przyjechałem, zobaczyłem, wiem, że tu wrócę i to niedługo.
No, <laughs> przybyłem, zobaczyłem, może nie zdobyłem, ale tu wrócę.
<laughs> Tak, i będzie piękny będzie tutaj tygodniowy wypoczynek z Madzią w przyszłym roku.
I'll be back. I'll be back.
W przyszłym roku będę tu wypoczywał.
To jest... Tu jeszcze wrócimy. <laughs>